Patrzcie się na to, jest gierka, gdzie można sobie dłutem obrabiać kawałek drewna. Bardzo ciekawa i można zrobić na przykład jakiś taki kielich albo inne kształty. Tak czy siak to Samsung Galaxy A pięćdziesiąt jeden. Sprzęt, o którym jak myślę, to łezka mi się wokół kręci. A wiecie dlaczego? Ten model mocno różni się od większości telefonów, jakie wam pokazywałem na tym kanale. Bo większość miała notcha, natomiast ten, jeżeli się przyjrzymy, to on ma tutaj tak naprawdę kropeczkę zamiast takiego wcięcia w formie łezki. I to nie jest jedyna zmiana, bo jak zaglądniemy do tyłu, to znów jest czegoś więcej. Seria recenzji telefonów jest sponsorowana przez Plusa. Przedstawiony Samsung Galaxy A pięćdziesiąt jeden jest dostępny w ofercie Plusa bez kosztów abonamentu na raty zero procent. Samsung Galaxy A to bez wątpienia jedna z najchętniej wybieranych serii. Nawet ostatnio byłem ze znajomą w salonie i ona wybrała model Galaxy A czterdzieści i wciąż jest z niego zadowolona do dziś. Ale warto także zwrócić uwagę na inne modele, bo już pokazywałem też A pięćdziesiąt, A siedemdziesiąt, a dzisiaj czas na Galaxy A pięćdziesiąt jeden. Rozpoczynając od przedstawienia, to zgrabny telefonik, który waży sto siedemdziesiąt dwa gramy i bardzo dobrze leży w dłoni. Jego tył został stworzony z plastiku i zacząłem zauważać spore tego plusy. Jak mamy szklany telefon, a przynajmniej ta, ja tak mam, to zawsze bez case'a boję się go kłaść mocniej, bo boję się, że pęknie. Plastik, mimo że jest bardziej podatny na zarysowania, sprawia, że znacznie mniej się przejmuje. Znaczy szybciej powstają rysy, ale kto tak naprawdę co woli. W sensie jak mam szklany telefon bez case'a i robię w ten sposób, to ja zawsze się boję, że mi to szkło pęknie, a plastik, no ja wiem, że się porysuje, ale jakoś tak tu się bardziej boję o te aparaty, że one się z-, prędzej popękają niż reszta telefonu. Z boku jest miejsce na dwie simki, z prawej głośność i wyłącznik. Od spodu U S B C razem z jackiem trzy i pół milimetra. Śmiem twierdzić, że Samsung jest fanem alfabetu. Seria A brzmi to dumnie i telefony są skierowane do ludzi, by spełniać ich potrzeby. Radzą sobie z tym świetnie, o czym świadczą wyniki sprzedaży, ale ja tutaj o czym innym chcę porozmawiać. Bo największym odświeżeniem, jakie możemy na pierwszy rzut oka zauważyć, jest wcięcie w ekranie. I tak jak wcześniej był ekran Infinity U, czyli mieliśmy takie wcięcie na środku, tak teraz mamy Infinity O. I możecie zobaczyć, że to jest tak naprawdę taka kropeczka. I powiem szczerze, że jak pierwszy raz zobaczyłem tą kropeczkę, to było takie o, czyli kształt się tak naprawdę zgadza. Ma tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta pikseli. Jest to ekran Super AMOLED wyposażony w funkcję Always On Display. To duży plus. W ekran dodatkowo jest wbudowany czytnik linii papilarnych, do którego nie mam zastrzeżeń, a ta kropka to aparat trzydzieści dwa megapiksele. Było O, to teraz U, a przynajmniej w ten sposób zrobiłem, jak pierwszy raz zobaczyłem jego tył. Tym razem aparatów jest więcej i wyglądają tak niecodziennie. Jest pięć megapikseli jako sensor głębi i główna kamera czterdzieści osiem megapikseli, ultra szeroka dwanaście megapikseli i makro pięć megapikseli. I tym razem dość wcześnie w materiale przyjrzymy się zdjęciom. Uwaga, zobaczmy sobie, mamy zdjęcie na przykład piłeczki. Wygląda ono w ten sposób. Ładnie, kolorki, wszystko ładnie wygląda, więc tutaj nie ma się co przyczepiać. Natomiast jeżeli damy sobie szeroki kąt, to tutaj uwaga, widzimy bardzo szeroko, aż muszę cofnąć rękę i widzicie światełka porozkładane gdzieś tam.
Złapmy sobie piłeczkę, żeby ona była ostra, zróbmy jej zdjęcie i się przyjrzyjmy. Tutaj widać, że mamy troszeczkę więcej tej dystorsji beczkowej, tak dobrze mam nadzieję, że mówię. Chodzi o to, że widzicie, jak się rzeczy wyginają na granicach kadru? No to ze względu na to, że tak jest duży kadr, tak szeroki kąt. Ale najważniejszy element to jest tak naprawdę makro. No i teraz możecie widzieć, informacja się wyświetliła, niestety muszę być pomiędzy trzy do pięciu centymetrów tak naprawdę od obiektu, więc teraz jest wszystko nieostre. Ale jak zacznę przybliżać sobie ten obiekcik, to możecie zobaczyć, że jestem w stanie zobaczyć pęknięcia na parciejącej gumie. Więc zróbmy zdjęcie, możemy się teraz przyjrzeć, jak to wygląda z bliska. Najbliższa odległość, na jakiej jestem w stanie zrobić takie zdjęcie, to jest chyba w ten sposób. No i teraz pytanie, czy twój telefon tak potrafi? No właśnie. Od co? Fajne rozwiązanie, fajnie, że można się w ten sposób bawić. No a jeżeli chodzi na przykład o filmy, no to jeżeli zobaczymy sobie na film z przedniej kamery, to tutaj te kolory mogą nie być tak nasycone, jak powinny być, ale jak zobaczymy sobie na ten obraz, który w tym momencie widzicie, to tutaj mamy ustawiony na sztywno balans bieli, a takie warunki są bardzo trudne, bo wszystko jest tak naprawdę zielone. Jakbyśmy się przesunęli w inne miejsce, to zobaczcie, są bardziej ładne, odpowiednie kolory, dlatego że tamten zielony po prostu zakłócał odczyt tak naprawdę rzeczywistego koloru, jaki powinien być. I tutaj dla potwierdzenia mogę wam pokazać marchewkę na przykład. Marchewka jest ładna pomarańczowa. Co nawet więcej. Patrzcie na to. Tak by mogła wyglądać marchewka, jak byłaby świętym Mikołajem. Z tyłu natomiast możemy zobaczyć, jesteśmy w stanie nagrać marchewkę, która kopie na przykład piłeczkę. Ojej. Ups. Albo można złapać wszystko z bardzo szerokiego kąta. I taka marchewka na przykład idzie, idzie i ona zasiądzie na flamingu. Rzeczy mi dzisiaj lecą z rąk. Nie można powiększać ani pomniejszać w tym trybie. To jest taki minus. Tak jak standardowo teraz jesteśmy, to nie możemy sobie zmienić kadru. Kadr możemy sobie zmienić, przełączyć się między kamerami teraz na przykład. I teraz, jeżeli bym chciał przybliżyć, to jestem w stanie, ale nie jestem w stanie się przełączyć do tej kamery ultra szerokiej, co jest trochę smutne, bo trzeba przerywać akcję, gdzie fajnie by było tak naprawdę na zasadzie, o zobaczcie, patrzcie, gdzie się znajdujemy, znajdujemy się tutaj. Brakuje mi tego przełączania. Ale jako takie podsumowanie, bo ciężko, żebyśmy teraz wyszli na zewnątrz i łapali ujęcia na zewnątrz, no to tyle, ile się udało pobawić aparatem, no to on spełnia wszelkie wymogi aparatów mobilnych. Tak. Samsung Galaxy A pięćdziesiąt jeden ma przede wszystkim zachęcać swoim stylem i wyglądem. Odświeżona konstrukcja ze wzorami z tyłu jest, no co tu dużo mówić, fajna. W środku jest Exynos dziewięć sześć jeden jeden. W Antutu, które trzeba ściągać wciąż spoza stora, przynajmniej na dzień dzisiejszy, udało nam się zebrać sto pięćdziesiąt tysięcy punktów, czyli taka dosyć standardowa ilość. Natomiast jak zobaczymy sobie na Slingshota, czyli na trzy D Marka, to mamy tysiąc czterysta czterdzieści jeden. I teraz jakbyśmy chcieli porównać Exynosa dziewięć sześć jeden zero do dziewięć sześć jeden jeden, to są praktycznie takie same procesory, no, w sensie wydajnościowo to, to się nie różni. Mamy w tym egzemplarzu sześć giga ramu i sto dwadzieścia osiem giga pamięci, jak najbardziej w porządku. Bateria cztery tysiące miliamperogodzin.
Przetrzyma cały dzień. sześć i pół cala sprawia, że ten telefon jest dość spory, na co trzeba zwrócić uwagę, jak będziemy go wybierać, żeby nam pasował do dłoni. Ma Quick Charge'a piętnaście watów, wejście na dwie karty SIM i nie zawiedziemy się na nim. Pamięć wbudowaną można dodatkowo rozbudować nawet do pięciuset dwunastu gigabajtów, a obsługa N F C pozwoli, żebyśmy mogli zapomnieć spokojnie o portfelu, zostawimy go w domu, tutaj dodamy kartę i możemy płacić płatnościami zbliżeniowymi, nie zastanawiając się nad niczym. Po prostu robimy klik. Nie tak, nie tak brzmią płatności <laughs> zbliżeniowe. Że seria A jest tak udana, to wystarczy spojrzeć na sekcję komentarzy pod każdym odcinkiem z Samsungami. Ile osób wspomina o swoich A czterdzieści, A pięćdziesiąt, A siedemdziesiąt i praktycznie każdy jest zadowolony. No i z takim Samsungiem A pięćdziesiąt jeden też będziecie zadowoleni. Główne różnice w porównaniu do A pięćdziesiąt to przede wszystkim procesor, ale to nie jest za duża różnica, bo jednak te procesory wydajnościowo są praktycznie takie same. Ale na przykład mamy większy ekran, co dla wielu osób może być plusem. To taki mały plus, w sensie mała różnica, no ale powiedzmy sobie szczerze, to jest w sensie różnicy bardzo dużej nie ma w wielkości, jest ona odczuwalna, ale to jest i tak bardzo duży telefon, więc trzeba pamiętać, że kciukiem, żeby dostać wszędzie, no to może być różnie. No i oczywiście aparat główny ma więcej megapikseli niż mieliśmy to w poprzedniku i to znacznie więcej. Zazwyczaj wam mówię o tym, że warto jest się wybrać do salonu Plusa, żeby się spostrzec, czy rzeczywiście taki telefon nam będzie odpowiadać, bo mówi się, że towar dotknięty uważa się za sprzedany, ale jest teraz taka sytuacja, że nie będę was namawiać do tego, żeby wychodzić na zewnątrz. Macie wszystkie najważniejsze informacje, mam nadzieję, tutaj. A jakbyście mieli jakiekolwiek pytania, to zadawajcie na dole w komentarzach. A tak czy siak, na ten moment myślę, że pozostaje mi jedynie wam podziękować. Dzięki wam wielkie. Tutaj dwa inne filmy do zobaczenia. Miejsce na subskrybujkę. Trzymajcie się. Do zobaczenia i cześć. Chciałem zrobić takie wyjście z telefonem, ale wziąłem ciemną stronę tapety, więc... O! Co się stało? Dotknąłem? <laughs>